Kiedy pierwszego stycznia lub trzydziestego pierwszego grudnia ludzie podejmują postanowienia noworoczne, zastanawiają się, co chcieliby zmienić, poprawić, ulepszyć w swoim życiu w nadchodzącym roku. Taki okres przemyśleń u przedsiębiorców trwa troszeczkę dłużej. Jeżeli masz jednoosobową działalność gospodarczą, to tego typu noworoczne postanowienie musisz podjąć do dwudziestego lutego. To znaczy zastanowić się, czy zostać na podatku liniowym, a może przejść na skalę podatkową, czy ryczałt. I szerzej o tym, taki ultimate poradnik, co dla kogo jest najlepsze, opowiem przy innej okazji, bliżej terminu już decydującego wyboru. Dzisiaj chciałbym skupić się na pozapodatkowych zagrożeniach związanych z podatkiem zryczałtowanym. Zapraszam do oglądania. Podatek zryczałtowany zyskał przez kolejne odsłony Nowego Ładu dużo na popularności, ze względu między innymi na fakt, że charakteryzują go niższe stawki, większa prostota oraz zryczałtowana składka zdrowotna. Innymi słowy, nie oddajemy dziewięć lub cztery przecinek dziewięć procent od naszych całych dochodów, a jedynie maksymalnie coś koło tysiąca złotych. Jednak warto zwrócić uwagę, że taka prosta kalkulacja z kalkulatorem nie zawsze da nam idealną odpowiedź na to, co w danej sytuacji jest najlepsze. Przypomnijmy, że co do zasady formę opodatkowania wybieramy raz do roku, od stycznia do grudnia. I w międzyczasie sporo może się zmienić. I teraz zwróćmy uwagę na fakt, jak działa podatek zryczałtowany. Mamy przychody, mamy określoną usługę, przypisaną do niej stawkę podatku. Nie możemy uwzględnić, co do zasady, kosztów uzyskania przychodu, żeby obniżyć sobie, no tak naprawdę nasze opodatkowanie. I teraz, co może się zmienić, co może się wydarzyć, co całkowicie zaburzy sens podatku zryczałtowanego? Przede wszystkim, jeżeli zastanawiamy się nad tym, czy zmienić formę opodatkowania, z reguły patrzymy na dane historyczne. Czyli w zeszłym roku przeliczamy sobie mhm, liniowe tyle podatku za rok, skala tyle podatku za rok, a ryczałt tyle podatku za rok. I może się okazać, że ten ryczałt wychodzi zdecydowanie najlepiej. Ale pamiętajmy, że w tym momencie tak naprawdę cofamy się wstecz, analizujemy dane historyczne. I teraz zmiana marżowości, cen surowców, płacy minimalnej. To wszystko są składowe, które mogą zmienić proporcje kosztów i przychodów. Wyobraźmy sobie, że na przykład stracimy głównego kontrahenta przy pewnym poziomie kosztów stałych. Wyobraźmy sobie na przykład, że mamy jakąś działalność wytwórczą na wysokiej marży, ale nagle nasze materiały rosną z ceną dwukrotnie. Na podatku liniowym i na skali podatkowej jesteśmy bardziej elastyczni. Wyższy poziom kosztów będzie oznaczał niższy podatek. Na ryczałcie nie. I teraz nawet jeżeli proporcjonalnie zwiększymy sobie ceny, zwiększymy przychody, to wyższy poziom kosztów może całkowicie zniszczyć naszą kalkulację i planowany poziom <clears throat> marżowości. W efekcie okaże się, że na podatku zryczałtowanym zapłacimy znacznie, znacznie więcej. A w najgorszej sytuacji, kiedy na na przykład skali podatkowej czy podatku liniowym wygenerowalibyśmy stratę, na ryczałcie i tak płacimy podatek przychodowy. W związku z powyższym taka kalkulacja musi no, zakładać kilka dodatkowych ryzyk związanych wyłącznie z podatkiem zryczałtowanym.
Po pierwsze, nie wygenerujemy straty podatkowej. To znaczy, będziemy płacić podatek od całych naszych przychodów. Będziemy ten podatek płacić na bieżąco i nie będziemy mogli tej straty rozliczyć w przyszłym roku, nawet jeżeli kosztów będziemy mieć więcej niż przychodów. Po drugie, jeżeli zmieni się marżowość naszych usług, jeżeli zmienią się ceny surowca, ceny pracy w naszej branży, może okazać się, że ta struktura sprawi, że podatek zryczałtowany wyniesie już nieefektywnie jedenaście, przekładając go na podatek dochodowy, nieefektywne siedemnaście, ale na przykład efektywne sześćdziesiąt procent. I tutaj tak naprawdę sky is the limit. Nie ma górnego poziomu efektywnego opodatkowania podatkiem dochodowym, jeżeli przeliczymy ryczałt na jakiś podatek dochodowy. W związku z tym tutaj jest drugie poważne ryzyko. Trzecie ryzyko jest związane poniekąd z tym, jest takie, że nie mamy wpływu na wiele z tych czynników, o których mówię. To, że wybuchnie jakaś kopalnia, tak, i się zawali w Chinach i nagle cena jakiegoś określonego surowca wzrośnie dziesięciokrotnie, w ogóle od nas nie zależy. Więc jeżeli chodzi o kruchość i antykruchość, no to na ryczałcie jesteśmy dość krusi, jeżeli chodzi o te czynniki zewnętrzne. Natomiast jest nadzieja, jest rozwiązanie poniekąd tego całego problemu. Z ryczałtu można uciec. Można uciec w dosyć łatwy sposób, ponieważ jest określona ilość branż, określona ilość zawodów, która wyklucza nas z podatku zryczałtowanego. I oczywiście większość z tych branż jest niedostępna dla zwykłych śmiertelników. Nikt od tak nie otworzy kantoru, nikt od tak nie otworzy lombardu, nikt od tak nie otworzy apteki. Ale jest tam luka, coś prostego, co może zacząć robić każdy zwykły jeden śmiertelnik, to znaczy handel częściami samochodowymi. I teraz, jeżeli zrobimy coś takiego raz w pierwszym roku, kiedy jesteśmy na ryczałcie, nie powtarzamy tego schematu po raz kolejny, to zasadniczo od momentu, kiedy rozszerzymy naszą działalność o handel częściami samochodowymi, to od tego momentu tracimy prawa do ryczałtu. Innymi słowy, widzimy, że się wkopaliśmy, widzimy, że to nie działa, zmieniła się marża, zmniejszyła się nasza rentowność biznesu, to szybko musimy zacząć handlować częściami samochodowymi. Bo zakładając, że druga część roku będzie dużo słabsza, zminimalizują się nasze dochody lub wyjdziemy na stratę, to na skali podatkowej nas to za bardzo nie zaboli. Spadnie na nas dużo, dużo niższa niż na ryczałcie minimalna składka zdrowotna, zakładając, że mamy tą górną składkę zdrowotną na ryczałcie, oraz będziemy mogli wygenerować stratę podatkową, którą rozliczymy w kolejnym roku. Wówczas będziemy mogli ponownie zastanowić się w tym okresie, który, jak mówiłem, skłania przedsiębiorców do przemyśleń, co będzie najlepsze dla naszej działalności gospodarczej. Dalej skala podatkowa, podatek liniowy, a może ponownie powrót na ryczałt. I tutaj uwaga, Jeżeli powtórzymy tą sztuczkę z częściami samochodowymi, to niestety prawo do ryczałtu stracimy wstecznie od początku takiego drugiego roku. I tutaj no, nie jest to bajer, który można by wykorzystywać stale. W związku z tym nie liczcie na to, że będziecie mogli co roku korzystać z ryczałtu i z kwoty wolnej, bo na przykład w grudniu trzy opony samochodowe wyrzucą Was z ryczałtu. Zresztą jest jeszcze inna kwestia, to znaczy pozorność danej czynności. Jeżeli kupicie sprzęgło i sprzedacie sprzęgło tylko po to, żeby wypaść z ryczałtu w danym punkcie roku, może okazać się, że taka czynność będzie bezskuteczna, jako sztuczna, jako pozorna. Więc warto na ten moment zaangażować się trochę i trochę tymi częściami pohandlować, tak żeby urzędnicy nie mieli żadnych wątpliwości, że waszym celem nie było wypadnięcie z ryczałtu. Waszym celem było rozszerzenie działalności o handel częściami samochodowymi. W końcu to jest dosyć intratny biznes i czy każdy doradca podatkowy, lekarz, a tym bardziej mechanik może chcieć taką swoją działalność właśnie o to rozszerzyć. Bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału i wracamy już wkrótce z takim kompleksowym podsumowaniem, co, kiedy i dla kogo w przypadku jednoosobowych działalności gospodarczych jest najlepsze do wyboru w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dzięki, cześć!